Witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Spacer Po. A dziś znajdujemy się w Wielkiej Brytanii przed zamkiem znanym jako Hogwart. I sobie go zwiedzimy. Ogólnie z zewnątrz wygląda na bardzo zadbany zamek jak na swoje lata, gdyż widać, że to jest konstrukcja z dawna, z dawna, tak do końca nie wiem z kiedy. Jeśli ktoś wie, to może się odezwać w komentarzu, dać znać z datą. No i idziemy do środka. Ogólnie z tego co widać, zobaczcie, ten ogrom. Zamek jest ogólnie dostępny dla turystów, pewnie za jakąś opłatą. Panie, co się pan patrzysz z tym pistolecikiem? On będzie do nas strzelał zaraz. Chyba że mu zapłacimy, to nie. Dobra, ekstra. Tu drugi pistolet, jakby mu się pierwszy popsuł. Chyba kicha. Hmm. A może nie. Dobra, co tu widać na wstępie? Że jak to jest mur, to jest grubości pół mega grubej. Nie no, coś się pewnie tam znajduje za tymi kamiennymi. Tu kroczek zrobimy. Zobaczymy, co stąd widać. O, widać jakiś prześwit. Czyli to jest taki zwykły korytarz. Nie wiem, co, z czego to jest budowane. Jakieś kamienie, ale wygląda to bardzo ładnie. Mimo że to stara konstrukcja, to przez to, że jest taka zadbana, wygląda bardzo ładnie. Tutaj kolejni. O nie, wy nie stróże. Tu stróże. Widzicie, wszyscy patrzą na tego, tego gościa z gogle, co robi te zdjęcia całe. No to weszliśmy do środka. Za pierwszym korytarzem mamy multum ludzi. Oj, cofaj z powrotem. Tak, po tym patrząc, to widać, że atrakcja cieszy się odwiedzającymi. No i nie ma się co dziwić, patrzcie jak to wygląda.
Zamek. W zasadzie nie wiem ani kiedy powstał, ani kto w nim mieszkał. A jak wy wiecie, to możecie w komentarzu dać znać, kiedy powstał, kto go wybudował, kto w nim mieszkał pierwotnie. Wielka rzecz. Taką chatę mieć. I kroczek po kroczku. Niestety do środka chyba nie wejdziemy, gdyż nie ma aż takiego z tego widoku, ale i tak jest świetnie. Choć sam tego aż tak do końca nie kojarzę, żeby to były jakieś sceny grane z Harry'ego Pottera, ale na pewno były. Jak ktoś fan bardzo, to pewnie kojarzy. A ty jak żeś tu wjechał? Y. Tędy. Całkiem możliwe. Chociaż trochę ciasno może. Tu bym chciał wejść, zobaczyć. O, takie cienie. Nie wiem, kiedy to było budowane, ale te dwa pasy to trochę jak na koła z auta. Może wtedy to było na koła z karety. Nie wiem, nie wiem. Takie miejsca pewnie skrywają w sobie dużo tajemnic z przeszłości. Ale okna to chyba macie nowe, co? Dobra, tak to wygląda w, w, w przeciągu, można powiedzieć. Bo to nie jest ani środek tego, ani to nie jest środek tego. To jest takie wyjściowe. I tak to zbudowali, ale wielki jest. Może przejdziemy się teraz tutaj. To są mury obronne. Ile to musiało być pracy przy tym. Tu też coś się dzieje. Tarcza. Rozrywka w zamku. Dobra, to się przespacerujemy tu. Hmm.
Mury? Pusto. Może tu jeszcze będą mury. Czy tu wejście może było? Chociaż wątpię. Jakie to zadbane, ładnie wykoszone. Działka jakieś stare. Ale to już moim zdaniem, jeśli to tak wyglądało x lat temu, to to będą repliki. Chociaż tak tylko moim zdaniem. Przygotowani na wroga nadcierającego stąd. Rzeka, górka, stąd, bo tu jest mega dużo zieleni i takiej przestrzeni. Taki król x lat temu tutaj jakby się do niego chcieli dostać nieprzyjaciele, to bardzo dobrze ich widział. Może kiedyś to było bardziej zarośnięte, ale teraz wygląda tak. To już mury obronne. To tak, tu się nie da wejść niestety, bo ten zamek jest ogromny i całkiem ładny. To przejdziemy dalej do zwiedzających. No, wielka rzecz, wielka. Może pójdziemy tu, chociaż to wygląda już jak te mury obronne. I to będzie nasz zamek. Może przejdziemy tu, może da się tu wejść. Może przespacerujemy się po murach obronnych. Ogólnie, jak już wspominałem w moich odcinkach, jest to ogólnodostępne w Google Maps. Ja robię z tego odcinki, ale jeśli ktoś nie chce mnie słuchać, no to wpisuję sobie w Google'ach mapy, w mapach to, co chce zobaczyć. No i ogląda. Tutaj mamy dwunastą w południe. Super, a tu kolejka do wyjścia. Przejdziemy, zobaczymy. No, kolego. Szybciej tutaj.
No, no. A ten, co robił te zdjęcia i to wszystko, to był atrakcją większą jak ten zamek chyba. No ale wiecie. Ma się swoje pięć minut i cóż, do domu. Dobra, to idziemy tu. Wychodzimy z tego królestwa. Tu gdzieś na tych łąkach Potter uczył się przywoływać swoją miotłę. Krzycząc, do mnie, do mnie. A Malfoy tam gdzieś mu skitrał. Do mnie zapominajkę, czy Neville'owi. No, tu gdzieś to było chyba, co? A to tak pamiętam. Znaczy pamiętać to pamiętam, ale nie pamiętam dokładnie, gdzie to było. Dobra, zrobimy jeszcze kroczków parę. Zobaczymy, gdzie to nas tu doprowadzi. No ale ogólnie to już chyba jest wyjście. Wy-, nie, nie idzie tam dojść. O, teraz poszło. Myślałem, że nie chciał się przez te zatłoczone miejsce tu wydostawać nasz kamerzysta. No ale jednak wyszedł. Wyszedł. I to chyba będzie jego, nie? Czy nie? Nie wiem. No i ogólnie tak się chyba będzie kończyła podróż po zamku. Jeszcze zobaczymy, co tu jest. No tu to tak tylko widać. Dla turystów, no. Tyle materiałów mamy z tego zamku. Ogólnie to jest właśnie ten zamek. Tu jest... Nie wiem, czy to był Hufflepuff, czy, czy to był Gryffindor, że był z tygrysem. No ale jest znak. Fajna sprawa. Jak już mówiłem na początku odcinka, jeśli ktoś wie, kto wybudował ten zamek i w którym to było roku, to... O kurczę. To dajcie znać w komentarzach. Ja jeszcze zrobię parę kroczków. Zobaczę, czy niczego nie ominęliśmy. Co no, tak namiętnie czyta. To co? Henry Percy. Może to właściciel tego zamku. Może właśnie znalazłem to, co... O kurczę, to by znaczyło, że on powstał w tysiąc czterysta siedemdziesiątym trzecim. Ale nie jestem pewny, czy to to i jeśli wy macie inne informacje, to możecie to napisać.
Ja po prostu tak wnioskuję po tej tabliczce tutaj. O kurde, nawet Henry'ego zamazali. Jak to on. I damę z łasiczką. Bez łasiczki. Damę zwykłą. Upamiętniające coś pewnie to jest. Dobra, a tu co jest? Zróbcie trochę miejsca. Trochę poszliśmy za daleko. Opis tego zamku. tysiąc czterysta siedemdziesiąt pięć. No to chyba będzie to. Czyli zamek by już sobie liczył przeszło pięćset lat, a jego stan oceniam na bardzo dobry. To niektóre domy teraz są w gorszym stanie i to po upływie pięćdziesięciu. Zobaczcie na niego. Te osiedla Ursynów czy co tam trzeba będzie zburzyć, bo to się porozwala, a on no szczyt świetności jest. Dobra, tam byliśmy. Tutaj mamy mury obronne. Tutaj zegarek. Tam byliśmy. Zaraz zobaczymy. No tutaj poznaję tego John Deere'ka do koszenia. Ogólnie odcinek byłby dłuższy, gdyby szło wejść do samego zamku, do środka. Nie wiem, jak to wygląda z możliwością wejścia tam dla turystów. Rozejrzę się jeszcze za tym, a jeśli wam się odcinek spodoba, to dajcie znać w komentarzach, a ja się rozejrzę za tym, jak, jak jest w środku, jak to jest dla turystów, czy można tam wejść. I postaram się wrzucić drugą część z tego świetnego miejsca. Dobra, także to tyle w tym odcinku. Ja będę kończył z Zamku Wielkiej Brytanii, z Hogwartu i słyszymy się w kolejnym odcinku. Cześć!